Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about vodka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część sto trzydziesta szósta. Wybory. Agernanus miał wrażenie, że od pewnego czasu miał na głowie za dużo obowiązków, choć dużo się nie zmieniło od zakończenia wojny. Czuł on, że się chyba w końcu zaczyna starzeć i przechodzić przez epokę zmęczenia, jaką dawno temu przeszedł jego ojciec. A ponieważ ten cykl trwa ponad tysiąc lat, król postanowił coś z tym zrobić. Najprostszym wyjściem byłoby wybranie hrabi farm adrabastyjskich, yy, którego Agernanus zastępował od, jak, od jego śmierci. Bo tam jest duże natężenie obowiązków, a w dzielnicy pogromców nie. To się wydawało aż za proste, ale gdy miało dojść do wyborów, wszystko się skomplikowało. Najpierw nie można było przez długi czas znaleźć kandydatów, gdy ich znaleziono, to ciągle ktoś z hrabi miał <clears throat> nagłą sytuację w swojej dzielnicy i nie mógł przyjść na wybory. Potem coś wypadło w trakcie wyborów i trzeba było je odwołać. A na koniec padł śnieg i wszyscy rolnicy wzięli się za odśnieżanie pól. Ale w końcu się udało. Trzej kandydaci przybyli, hrabiowie przedstawili ich metody przyszłego działania, wybrali razem z rolnikami tego jednego, a następnie dali mu narzędzia, przynależności i powitali w gronie dowódców Adrabasty. Agernanus po kilku miesiącach nadmiernego wysiłku postanowił zrobić sobie wolne. Zorganizował wyjazd dla swych przyjaciół, z którymi poleciał na Ikrahan, aby na chwilę zapomnieć o skomplikowanych procedurach królewskich i odpocząć w górach, gdzie aż chętnie wdycha się niepotrzebne nikomu powietrze. Wszyscy po tygodniu wrócili, a król został na planecie, aby upewnić się, że będzie miał energię na kolejne długie lata ciężkiej, odpowiedzialnej pracy. Każdemu należy się w końcu odpoczynek. Agernanus najpierw męczył się wiele lat, żeby stworzyć królestwo, później go porwali, tysiąc lat był w niewoli, a później jeszcze bardzo długo się bił ze wszystkim, co się dało. No. Do następnego odcinka.